Siemanko, jestem dzisiaj z Kacprem i lecimy na Park Szwajcaria. Możecie wbić do niego na Instagram, gdzieś będzie w opisie albo coś. I tutaj są nasze sprzęty. No i zobaczymy, czy kogoś spotkamy i czy będzie spoko generalnie. Ja dzisiaj na spokojnie sobie polatam tylko stoliczki, ewentualnie stepa i poćwiczę jakiegoś e, tobogana czy coś tego typu. I widzimy się generalnie na, na Szwajcarii, bo już jesteśmy w sumie blisko, więc do zobaczenia. Dotarliśmy na Szwajcarię. Jest dzisiaj sporo ludzi, więc myślę, że będą kozak jazdki. Więc lecimy prawdopodobnie z jakimś edycikiem. Więc siemano. Piu.
They know A one from the microphone, I get loose. Loose. But they ain't know that Bootsy said I had a sunroof. Not on my coupe, yo, I'm talking George Jefferson. My shit is thin and diarrhea of my hairline. My barber give me mad F F A. Imaginary lines like the youngest child of mine. And I am from the do-rag era, rocking three sixty waves. Chicks used to say I look like Nas with a fade. Back in my younger days, I used to hit Canary cuts, catch room and sit under blaze. Cause I was in the Hunger Games. Fresh cuts to get you laid, clean like Listerine. Yeah. I had them bras chasing sausage hard, Jimmy Dean. Yeah. The kids call me sir, they don't even know I rap, cause I'm in fresh kicks and white tee and a matching cap. It's a midlife crisis that I still get a cut. Uh-huh. Is it my hair or my youth that I can't give up? Yeah.
Yo!
Early in the morning, and when I see my face, I shampoo my beard and notice a couple grays.
Backflip do odcinka!
Uh-huh. Is the fast life catching me or am I getting old? Sometimes I feel like my flesh is now speaking to my soul. I understand my purpose, and as long as the earth twists, I'm here to tell the truth till I'm underneath the surface on whatever medium. The antithesis of skinny jeans, shirt just medium.
Strasznie blisko ciebie byłem i zrobiłem table'a po prostu. Dobra, chłopaki generalnie się
O, ale skleiłem.
bawią.
Pierwszy raz to robisz?
Tak.
O kurde.
Trzeba tłumić. Kurwa, i teraz w dziurę, patrz. Jakbym... Jakbym...
Trzeba tłumić, kurwa.
A, kurwa. Co?
Trzymaj Darth Maula.
Co zakręć? Gdzie to ma dziurę tu?
No, to nie jest takie łatwe. Narciarz.
Ja coś tu rozpierdolę zaraz.
Uuu, nowa płyta od No oddać mi dwie stówy, ja to kupiłem za ciężko zarobione pieniądze.
No nie umiem.
Dobra, koniec dzisiaj jazdy na Parku Szwajcaria. Tutaj są rowerzyści.
Jak koniec, kurwa.
I to już, to już jest koniec, nie mamy już nic.
Koń zwalony!
Y, tutaj, tutaj łańcuch się zerwał.
Jebać lisa!
Strasznie chujowo. A tu jest barspin.
Co? Chłopie, co jest? No to klej na stoliku. <laughs> Dobra, to już jest koniec, nie mamy już nic, odcinek zakończony. Widzimy się w kolejnym, siema.
As real as they come. Can't even shop, they blog a hog, they on that hype shit. The masses touch the streets, don't trust it, that's some life shit. I'm on the bigger things dot com, it's stressing me.